Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki oto miksik za piętnaście euro. Mam tutaj bingo napoczęte. Zostawiłam kilka liczb do zdrapania, a tą zdrapkę All Cash, którą w sumie rzadko zdrapuję w tej nowej wersji, więc zobaczymy dzisiaj. No i zdrapkę Congratulations. Zacznijmy sobie od bingo. Trzymajcie, kochani, kciuki. No i lecimy. Przypuszczam, że ten odcinek będzie bardzo szybki i krótki, ale czasem i tak bywa. dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć mamy tutaj, tu, tutaj i tutaj. Dalej siedemdziesiąt. Jeszcze żadna linia mi się nic tutaj nie utworzyła i nie zanosi się. Znaczy, może by coś i wpadło, ale zobaczymy. Na przykład tutaj pięćdziesiąt pięć jakby się trafiło, albo pięćdziesiąt siedem, no to chociaż byłby zwrot. A tymczasem mamy czterdzieści jeden. Jest tutaj, tutaj, tutaj nie ma. sześćdziesiąt dwa. Dwie ostatnie przed nami. dwadzieścia cztery. Tutaj nie ma, tu jest, tutaj jest i tutaj. No i zobaczmy, co by się przydało. pięćdziesiąt pięć albo pięćdziesiąt siedem albo sześćdziesiąt pięć, ale nie, sześćdziesiąt pięć nie będzie, bo by były dwie wygrane w jednym okienku. Trójka mogłaby wpaść. trzydzieści cztery na przykład, zobaczymy. pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa. Tutaj, tutaj. No nie ma. Szybki rzut okiem. Wszędzie gdzieś czegoś brakuje.
Także wychodzi na to, że ta zdrapka jest przegrana. Lecimy z kolejną. O, tu szukamy trzy razy tej samej kwoty. pięćset, pięćset, dwieście, dwieście. Nic nie ma. Tu już jest ten kod. Tu szukamy trzech takich samych symboli. Banknoty razy dwa, świnkę, dwie świnki. Dwa sejfy. Wszystko po dwa razy. I tu mamy wygrywające liczby jedenaście i siedemnaście. Oboki są, więc... O, jest wygrana. Miałam mówić, że czuć pustakiem, ale jednak nie. Jednak zdrapka zaskoczyła. Co się nie zdarza często w tej edycji. Sprawdźmy sobie. O, jest dyszka, no to super. No i fajnie. I lecimy z ostatnią. I tutaj mamy trzy takie same kwoty. W sumie ta jest podobna do tamtej. Graficznie trochę inna. Dwa razy garnek, dwa razy safe. Nic nie ma. Tu szukamy trzech takich samych. Wszystko po dwa razy. No i tu mamy wygrywające symbole. Mamy tak naszyjnik i kartkę. No i szukamy. Pierwszy rządek jest pusty. Jest naszyjnik, super. Dwie na trzy wygrane, no to fajnie. No dzisiaj się poszczęściło. Zobaczymy, jaka jest wygrana. Pod naszyjnikiem, uwaga, uwaga, też dyszka, no to fajnie. Jest plusik. Ładne zdrapeczki.
Tylko bingo dzisiaj zawiodło. W tych dwóch po dyszce mamy, każda z nich przyniosła dyszkę, a kosztowały piątkę. No i bingo zawiodło, chyba że coś przegapiłam, że może czegoś nie widzę, ale raczej nie. Także wychodzi na to, że mamy dzisiaj plusik. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawiajcie łapki, subskrypcje oraz komentarze. A ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Pa, pa!